Karolek nie. Sidor, Sidor! Uderz, uderz to.
No, jest!
To miał kur...
Ale wow! Który to? Ciechowski.
A dwa zero to tak
Ja, ja myślałem między tym.
Jezu!
Uderz.
Samo jak było te...
Strzeli.
Przygotowania idą jakby zgodne z planem. W poniedziałek, ze względu na ferie, które tutaj dopiero będą miały miejsce, będziemy mieli taki obóz dochodzeniowy przez czternaście dni. Także z biegiem czasu myślę, że będziemy przygotowani dobrze do rundy wiosennej. Wierzymy w to, że się utrzymamy. Zespół mamy bardzo wysoki. Będziemy chcieli tutaj dużo z całymi fragmentami nadrabiać piłkarsko. Myślę, że przede wszystkim musimy wierzyć wszyscy, tak jak pan, pan i kibice, zawodnicy i my, że utrzymamy trzecią ligę dla Gryfa. Na pewno nie będzie łatwo, bo zawsze wiosna jest bardzo trudna, ale no to jest sens spotykania się treningów i, i wiara w to, że się utrzymamy w trzeciej lidze. Jest okres przygotowawczy, pierwszy praktycznie w takim optymalnym ustawieniu, w którym byśmy chcieli, także myślę, że, że sześćdziesiąt minut było na, na dobrym poziomie. Wiadomo, że i, i później zespół Dygowa i my wprowadzaliśmy tych zmienników uzupełnienia, także wynik, no najważniejsze, że wygraliśmy bez kontuzji, bo, bo każde, każde zwycięstwo daje pewności tym zawodnikom to, co robimy i, i, i postawa na boisku na przyszłość.